Witam serdecznie. Smaki dzieciństwa. To jest to. Zapraszam dzisiaj na danie, które można zarówno na ciepło, jak i na zimno sobie pałaszować, a będzie to ryż z truskawkami. Zapraszam.
Do przygotowania naszego dania potrzebować będziemy pół szklanki ryżu, pół kilograma truskawek, po pół litra mleka i wody, jedną łyżkę cukru, 16 g cukru waniliowego oraz 20 g masła.
Ryż przesypujemy do rondelka. Zalewamy go mlekiem i wodą. I słuchajcie, i ryż będziemy gotować tak gdzieś z 25 minut do pół godziny na palniku z średnim takim ogniem. Tylko musimy go gotować do momentu, aż on już będzie taki rozgotowany, ale uważać na to, żeby on nam się od spodu nie przypalił. Więc od czasu do czasu trzeba będzie łyżką po prostu go przemieszać i obserwujmy ten ryż. Jak będzie już taki rozgotowany, idealny właśnie do naszej potrawy, to go wyłączymy. No, ryż nam już się dogotowuje, będzie zaraz przygotowany. Zabieramy się za truskawki. Pozbywamy się szypułek i na taką małą patelkę albo do rondelka po prostu sobie pokroimy na mniejsze kawałki te truskaweczki. Lekko je zaraz przesmażymy, ale dosłownie chwilę i będą idealne. No słuchajcie, już nam się tutaj ten ryż w tym mleku i wodzie zaczyna gotować, więc teraz zmniejszamy troszeczkę moc palnika, tak żeby nam to tylko tak lekko mrugało. Teraz do tego gotującego się ryżu dodajemy cukier, następnie cukier waniliowy i masło. I dobrze jest to potraktować jeszcze szczyptą soli. Dobra, teraz to sobie przemieszamy. Pamiętajmy, żeby co kilka minut po prostu łyżką to zamieszać. Tego rondelka nie przykrywamy pokrywką. Niech nam się to tak gotuje bez tej przykrywki. Tak jak mówiłem, przez około 20, 25, może do 30 minut. Musimy patrzeć, po prostu obserwować, jaki ten ryż nam wychodzi. Musi być po prostu taki lekko rozgotowany.
No słuchajcie, minęło 25 minut, jak gotujemy ten ryż. O, on już jest, tak wygląda, już jest rozgotowany. Jeszcze go potrzymam tam z 2 minutki. Wyłączę. Dodatkowo on się tak ściśnie i będzie taki idealny do tego, żeby go jeść. Także jeszcze tą minutkę. A w tym czasie teraz zesmażę sobie truskawki. Dobra, grzejemy patelnię. Z dwie minutki potrzymamy te truskawki na gorącej patelni. Będzie nam się robił taki coś a la dżemik, ale jeszcze owoce będą w całości. To wyłączymy. One świetne będą na ciepło z ryżem, jak i na zimno. No, tu grzeją nam się truskaweczki, a tutaj ryż już jest, już się nie grzeje. Już nam trochę stygnie. O, taki jest gęsty, fajny. Słuchajcie, jak truskawki są zbyt kwaśne, tam sobie gdzieś zaraz jakiś kawałeczek skosztujemy, to możemy to podsypać jakąś pół łyżeczki cukru, żeby dosłodzić. Ale możemy takie kwaśne zostawić. Fajnie nam będą tutaj się komponowały później z ryżem. Kwaśne, tamto słodkie. Super. O, widzicie, jak fajnie to się robi? Już się nam te truskaweczki powoli karmelizują, puszczają swoje soki. Jeszcze chwilę je potrzymamy i zostawimy je tak. No, truskaweczki gotowe. Ryż już jest przełożony. Jeden do takiej miseczki, jeden do takiego tej półmiska. O. O. Wspaniale. O, ryż z truskawkami u mnie tutaj w miseczce. Ja kosztuję. Trochę ryżu, trochę truskaweczki. Bomba. Gęba się śmieje. Pychota. No kochani, wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak Wam się podobało, to zapraszam za tydzień.